Kiedy pierwszy raz po ślubie przekroczyłem drzwi domu teściowej, poczułem ciężar tych wysokich sufitów, grubych zasłon i drogich perfum unoszących się w powietrzu. Wszystko tam krzyczało bez słów: jesteś gościem, nie jesteś częścią tego miejsca. Ledwo zdążyłem zdjąć płaszcz, kiedy się pojawiła, jakby zmaterializowana przez zimne powietrze w pomieszczeniu. Szczupła kobieta, nienagannie ubrana, z fryzurą przeciwstawiającą się grawitacji i spojrzeniem, które jako jedyne było w stanie wyprostować każdą postawę. Jego oczy skanowały mnie od stóp do głów, zatrzymując się i kalkulując. Ta sukienka, powiedziała z westchnieniem wartym tysiąca słów. Prosty. Bardzo proste. Mam nadzieję, że rozumiesz, że bycie żoną mojego syna nie jest dla każdego. Nie chodzi tylko o bycie u jego boku, ale o wiedzę, jak być tam, gdzie on jest. Z trudem przełknęłam ślinę, wciąż trzymając rękawiczki w dłoniach. Co dokładnie masz na myśli? Zapytałem ostrożnie. Przeszła obok mnie z elegancją kogoś, kto dominuje w każdym centymetrze przestrzeni, lekko odwracając głowę, by wypuścić słowa, jakby były bułką tartą dla głodnego ptaka. Trzeba wiedzieć, jak zachować się w społeczeństwie. Opanuj co najmniej trzy języki: angielski, francuski, włoski. Precyzyjny gest wskazał na czarny fortepian, imponujący w kącie pokoju. I graj. Nie jako przeciętny student, ale jako ktoś, kto rozumie sztukę. Zaschło mi w gardle. Przypomniałem sobie lekcje muzyki, których nienawidziłem jako dziecko, drżące palce na klawiszach, gdy miałem 10 lat. Mój francuski ograniczał się do niepewnego bonjour i wymuszonego merci. Otworzyłem usta, żeby odpowiedzieć, ale ona już odwróciła się do syna, z uśmiechem, który nie sięgał jej oczu. Dymitri, mam nadzieję, że dałeś jej jasno do zrozumienia, że nasza rodzina ma standardy. Nie możemy pozwolić, żeby synowa zawstydzała nas na kolacjach czy przyjęciach. Jak zawsze milczał, udając, że poprawia zegarek na nadgarstku. Wtedy to poczułem, między nami wyrosła niewidzialna ściana, zimna i solidna. W tym momencie dała mi jasno do zrozumienia, byłam na rozprawie. W kolejnych dniach teściowa zaczęła mnie zapraszać na herbatę. Ale to nie były spotkania, to były lekcje. Któregoś dnia przesunęła po stole zniszczone rozmówki i zamówiła. Powiedz, je suis ravi de vous voir. Je suis ravi de vous voir i powtórzyłem, potykając się o słowa. Nie. Wtrąciła się z dreszczem pogardy. Mówisz jak wieśniak. Potrzebuję lekkości, wyrafinowania. Każda sylaba powinna być ucztą dla uszu. Innym razem zmuszał mnie, żebym usiadła przy fortepianie, stając obok mnie w sztywnej postawie nauczyciela konserwatorium. Łokcie wyżej. Zażądał. A palce miękkie, nie jak młotki. Jego krytyka zabrzmiała bardziej niż jakakolwiek niestosowna notatka.
Dymitr zawsze znajdował wymówkę, żeby się nie pojawić. Zostałem do późna w pracy, mam wizytę, której nie można przełożyć. Byłam sama, pod ciężarem tego nieubłaganego spojrzenia, próbując rozładować napięcie żartem, który umarł przed narodzeniem. Jego usta były zaciśnięte, jakbym popełnił zbrodnię przeciwko elegancji. A co jeśli nie będę mógł spełnić twoich oczekiwań? Zaryzykowałem kiedyś pytanie. Spojrzała na mnie, jakbym właśnie przyznał się do spalenia rodzinnego zestawu porcelany. W takim razie, powiedział z mrożącym krew w żyłach spokojem, nie będziesz godna przebywać u boku mojego syna. Te słowa brzmiały we mnie jak zdanie. Ale jeśli to był test, zdecydowałem się go zdać według własnych zasad. Zacząłem uczyć się w tajemnicy, zajęcia online z prywatnymi nauczycielami, ćwiczenia wymowy do wczesnych godzin porannych. I zamiast narzucanych przez nią klasycznych utworów, nauczyłam się melodii, które wywoływały u mnie uśmiech w dzieciństwie, które przeniosły mnie do miejsca, gdzie muzyka była wolnością, a nie obowiązkiem. Miesiąc później teściowa zaprosiła nas na kameralną kolację ze znajomymi. Ale kiedy zobaczyłam stół zastawiony srebrnymi sztućcami i gości w oficjalnych strojach, zrozumiałam, to był mój ostatni sprawdzian. Nasza synowa przedstawiła tonem, który zdawał się dodawać cicho, na razie. Przy stole toczyły się rozmowy pomiędzy rosyjskim, angielskim i francuskim. Słuchałem, czekałem na odpowiedni moment, a następnie wciągnąłem się w dyskusję z jednym z brytyjskich gości. Mój biegły angielski go zaskoczył. Na twarzy teściowej pojawił się lekki grymas, lecz temat zmienił się na francuski. Powiedziałem kilka naturalnych zdań, z akcentem, który wywołał szczery uśmiech Francuzów przy stole. Vous parlez merveilleusement, madame, pochwaliła jedna z nich. Wtedy ktoś zauważył fortepian w rogu pokoju. Co powiesz na muzykę, która ożywi wieczór? Zaproponował żartobliwie gość. Wszystkie oczy zwróciły się na mnie. Teściowa odwróciła się powoli, z uśmiechem, który nikogo nie zmylił. No cóż, powiedział słodki jak trucizna. Dlaczego nie zaprezentujesz nam czegoś, nad czym tyle próbowaliśmy? Wziąłem głęboki oddech, podszedłem do instrumentu i pozwoliłem, aby moje palce przesuwały się po klawiszach. Ale zamiast klasycznego utworu, którego oczekiwała, zacząłem odtwarzać ścieżkę dźwiękową do filmu, który uwielbiałem jako dziecko. Melodia wibrująca, pełna życia, z emocjami, które przelewały się z każdą nutą. Goście klaskali, niektórzy nawet podchodzili, żeby się przywitać. Dymitr spojrzał na mnie z dumą, jakiej nie widziałam od dawna. W tamtym momencie poczułam, że każda krytyka, każda noc ukrytej nauki, każda kropla potu była tego warta. Teściowa milczała, z jedną brwią lekko uniesioną w łuk, z rozchylonymi ustami, jakby chciała coś powiedzieć, ale tego nie zrobiła. Jednak jego oczy mówiły więcej niż jakiekolwiek słowa. Nie spodziewała się, że wyjdę zwycięsko z jej własnej gry. I po raz pierwszy niewidzialna ściana między nami zaczęła pękać.